Witamy na kanale Na linii życia. Dziś zabiorę Was w miejsce, gdzie granica między dniem a nocą zaciera się w gęstym, czarnym pyle, a oddech staje się ciężki od wilgoci i strachu. Przenosimy się do Rudy Śląskiej, do kopalni Halemba. Jest listopad dwa tysiące szóstego roku. To czas, kiedy na powierzchni myśli się już o nadchodzących barbórkach, o świętowaniu i rodzinnych spotkaniach. Jednak tysiąc trzydzieści metrów pod ziemią, w sercu pokładu pięćset sześć, scenariusz pisze zupełnie inna, mroczna siła. Wyobraźcie sobie ten zjazd. Klatka windy, zwana przez górników szolą, pędzi w dół z prędkością kilkunastu metrów na sekundę. Światło dzienne znika w ułamku sekundy, zastąpione przez migoczące lampy na hełmach i wszechobecną, przygniatającą czerń. Im głębiej, tym jest cieplej. Na poziomie tysiąc trzydzieści metrów temperatura skał przekracza czterdzieści stopni Celsjusza. Wilgotność jest tak wysoka, że pot nie paruje ze skóry. On po prostu spływa stróżkami, a ubrania robocze stają się ciężkim, mokrym pancerzem już po kilku minutach pracy. To nie są warunki dla ludzi. To warunki, w których maszyny odmawiają posłuszeństwa, a stal staje się parząca w dotyku. Dlaczego oni tam byli? To pytanie będzie powracać jak echo w pustych chodnikach. Oficjalnie demontaż sprzętu. W rejonie ściany pięćset sześć znajdowały się maszyny warte miliony złotych. Kombajn chodnikowy, sekcje obudowy zmechanizowanej, kilometry kabli. Ściana została przeznaczona do likwidacji z powodu skrajnie niebezpiecznych warunków geologicznych. Eksperci wiedzieli, że to tykająca bomba, ale maszyny nie mogły zostać pogrzebane. Padł rozkaz wydobyć sprzęt za wszelką cenę. Do pracy skierowano nie tylko doświadczonych górników z Halemby, ale i pracowników zewnętrznej firmy Mart. Wielu z nich to byli młodzi ludzie, dla których szychta w tak trudnym rejonie była testem odwagi, a dla niektórych ostatnią szansą na zarobek. Atmosfera tego dnia była gęsta nie tylko od metanu. Górnicy to ludzie twardzi, rzadko mówią o strachu, ale tamtego listopada pod ziemią czuło się coś nienaturalnego. Ściana gadała, tak mówią górnicy, gdy słyszą trzaski górotworu, gdy potężne siły natury napierają na stalowe podpory.
Metanomierze, urządzenia, które powinny być gwarantem bezpieczeństwa, wskazywały wartości, które dawno powinny doprowadzić do wycofania załogi. Ale praca trwała. Była presja. Presja czasu, presja zysku, presja od góry. Górnicy wiedzieli, że wchodzą do pułapki. Niektórzy z nich, żegnając się z żonami przed wyjściem na ranną zmianę, zostawiali polecenia, których wcześniej nie wydawali, jakby podświadomie czuli, że ta szychta nie skończy się jak każda inna. Pod ziemią, w pyle węglowym, który osiadał na płucach, narastało napięcie. Każdy ruch kombajnu, każda iskra mogła stać się zapalnikiem. A jednak w rytm miarowego huku maszyn demontaż trwał. Nikt nie przerwał pracy, nikt nie powiedział dość. Mechanizm tragedii został wprawiony w ruch, a wskazówki zegara nieubłagalnie odliczały minuty do godziny szesnastej trzydzieści.
Wybuch nie przyszedł z hukiem, który można porównać do czegokolwiek znanego z powierzchni. Pod ziemią, w zamkniętej przestrzeni chodnika na głębokości tysiąca trzydziestu metrów, eksplozja to przede wszystkim potworne ciśnienie i fala uderzeniowa, która zmienia powietrze w twardy jak beton mur. Była godzina szesnasta trzydzieści, kiedy w rejonie ściany pięćset sześć czas przestał płynąć normalnie. Najpierw nastąpił zapłon metanu, gazu, który jest przekleństwem górników od pokoleń. Ten pierwszy błysk był jedynie zapalnikiem dla czegoś znacznie gorszego. Siła uderzenia poderwała z podłoża drobny pył węglowy, który w ułamku sekundy wypełnił korytarz, tworząc mieszankę wybuchową o sile bomby termobarycznej. To, co wydarzyło się w następnych sekundach, było czystą destrukcją. Druga eksplozja, wybuch pyłu węglowego, przetoczyła się przez wyrobisko z prędkością kilkuset metrów na sekundę. Temperatura w samym epicentrum skoczyła do poziomu przekraczającego tysiąc stopni Celsjusza. Stalowe obudowy, które miały wytrzymywać nacisk milionów ton skał, wyginały się i pękały jak suche patyki. Górnicy, którzy znajdowali się w bezpośrednim sąsiedztwie wybuchu, nie mieli nawet ułamka sekundy na reakcję. Fala ognia i ciśnienia była bezlitosna. Ci, których nie zabił sam podmuch, musieli zmierzyć się z czymś jeszcze straszniejszym – nagłym brakiem tlenu. Ogień błyskawicznie wypił całe powietrze, zostawiając po sobie jedynie zabójczy czad i duszącą czarną mgłę. W całym rejonie zgasły światła. Pył był tak gęsty, że nie dało się go przebić nawet najmocniejszą latarką. Zapanowała cisza, która była bardziej przerażająca niż sam wybuch. Cisza przerwana jedynie dalekim pomrukiem osiadających skał.
Na powierzchni, w dyspozytorni, monitory kontrolne nagle zaświeciły się na czerwono, by po chwili zgasnąć całkowicie. Systemy bezpieczeństwa przestały wysyłać sygnały. To był moment, w którym wszyscy na kopalni zamarli. Każdy wiedział, co oznacza utrata łączności na poziomie tysiąc trzydzieści. Dyspozytor chwytał za słuchawkę, wykręcał numery do kolejnych telefonów na dole, ale w słuchawce słyszał jedynie głuchy szum. Do akcji natychmiast ruszyły zastępy ratownicze. Ludzie ci, przeszkoleni do pracy w ekstremalnych warunkach, zjeżdżali w dół z nadzieją, że znajdą kogoś, kto potrzebuje pomocy. Jednak to, co zastali na dole, przypominało scenerię po wybuchu nuklearnym. Chodniki były zawalone zniszczonym sprzętem, zwojami kabli i zwałami węgla. Temperatura wciąż była tak wysoka, że ratownicy w pełnym rynsztunku mogli przebywać w strefie zagrożenia tylko przez kilkanaście minut. Ich aparaty tlenowe pracowały na granicy wydolności, a pot zalewał oczy, ograniczając i tak znikomą widoczność. Ratownicy przedzierali się przez rumowisko, wołając kolegów, których nazwisk znali z listy zjazdowej. Odpowiedzią był jednak tylko trzask łamiącego się drewna i syczenie ulatniających się gazów. Każdy odnaleziony przedmiot, pogięty hełm, rozerwana torba z narzędziami czy but, opowiadał dramatyczną historię ostatnich sekund życia dwudziestu trzech mężczyzn. Nadzieja, choć oficjalnie wciąż podtrzymywana, stawała się coraz cięższa do udźwignięcia. Na górze przed bramą kopalni zaczęły gromadzić się rodziny. Kobiety w chustach, dzieci trzymające ojców za ręce, starsi górnicy na emeryturze, wszyscy wpatrzeni w szyb, z którego co jakiś czas wyjeżdżała winda z ratownikami o twarzach czarnych od pyłu i smutku. Akcja trwała nieprzerwanie, mimo że zagrożenie kolejnymi wybuchami wciąż było realne. Stężenie metanu w rejonie katastrofy skakało do niebezpiecznych poziomów, co zmuszało ratowników do odcofywania się i czekania, aż systemy wentylacyjne choć trochę oczyścią atmosferę. To było czekanie w zawieszeniu między życiem i śmiercią, w miejscu, gdzie natura brutalnie przypomniała o swojej przewadze nad człowiekiem. Zniszczenia były tak gigantyczne, że dotarcie do ostatnich poszkodowanych zajęło kilka dób. Każdy metr chodnika był wydzierany śmierci z rąk, kawałek po kawałku, w temperaturze, która parzyła przez ubranie. Ściana pięćset sześć stała się grobowcem, z którego nikt nie wyszedł o własnych siłach.
Choć listopadowa tragedia w pokładzie pięćset sześć nie pozostawiła miejsca na cuda, historia kopalni Halemba tego samego roku ma też drugie oblicze. Oblicze człowieka, który oszukał przeznaczenie. Aby zrozumieć, czym jest wola przetrwania w mroku kopalni, musimy cofnąć się o kilka miesięcy, do lutego dwa tysiące szóstego roku. To wtedy świat usłyszał o Zbigniewie Nowaku, górniku, którego historia stała się symbolem nadziei dla wszystkich rodzin czekających pod bramą kopalni w listopadzie.
To, co przeżył ten człowiek, wymyka się logice i medycznym podręcznikom, stanowiąc studium nadludzkiej siły ducha w obliczu absolutnej izolacji. Wszystko zaczęło się od gwałtownego tąpnięcia. W jednej sekundzie Nowak został odcięty od świata przez zwały skał i pyłu. Znalazł się w przestrzeni tak ciasnej, że ledwo mógł się poruszyć. W niszy o wysokości zaledwie kilkudziesięciu centymetrów. Nad nim znajdowały się tysiące ton górotworu, które w każdej chwili mogły ostatecznie zmiażdżyć jego schronienie. Był sam, w kompletnej ciemności, bez jedzenia, bez czystej wody i z ograniczonym zapasem powietrza. W takich warunkach większość ludzi wpada w panikę, która przyspiesza oddech i prowadzi do szybkiej utraty tlenu. Nowak zrobił coś odwrotnego. Narzucił sobie żelazną dyscyplinę umysłu. Przetrwanie pod ziemią to walka z własnymi zmysłami. W całkowitej ciemności mózg zaczyna generować obrazy, pojawiają się halucynacje, a czas rozciąga się w nieskończoność. Nowak, aby nie oszaleć, prowadził w myślach rozmowy z rodziną, wyobrażał sobie codzienne czynności, planował, co zrobi po wyjściu i modlił się. Jednak największym wrogiem było pragnienie. Temperatura w wyrobisku sprawiała, że organizm błyskawicznie tracił płyny. Górnik dokonał rzeczy drastycznej, ale koniecznej. Pił własny mocz, a gdy i tego zabrakło, zlizywał wilgoć osadzającą się na chłodnych metalowych elementach maszyn i ścianach wyrobiska. Każda kropla była na wagę złota, każda pozwalała sercu bić przez kolejną godzinę. Na górze akcja ratunkowa trwała nieprzerwanie. Ratownicy, słysząc bicie w rurociągu, wiedzieli, że po drugiej stronie jest ktoś żywy. To pukanie stało się rytmem serca całej kopalni. Przebijali się przez rumowisko centymetr za centymetrem, ryzykując życie przy każdym poruszonym kamieniu. Gdy po stu jedenastu godzinach, czyli niemal pięciu dobach, ratownicy w końcu dotarli do Nowaka, zobaczyli człowieka skrajnie wycieńczonego, ale przytomnego. Jego pierwsze słowa dotyczyły światła. Po tylu dniach w mroku blask lamp górniczych był niemal bolesny. To wyjście z otchłani stało się momentem narodowym, dowodem na to, że kopalnia nie zawsze wygrywa. Niestety ta wola przetrwania, która uratowała Nowaka, w listopadzie została brutalnie zdławiona przez potęgę wybuchu. W rozdziale trzecim naszej opowieści musimy zestawić te dwa obrazy. Człowieka, który walczy o każdy oddech przez sto jedenaście godzin oraz dwudziestu trzech górników z listopada, którzy tej szansy nie dostali. Dlaczego? Bo w listopadzie natura nie dała im czasu na walkę.
Wola przetrwania w pokładzie pięćset sześć pojawiała się w inny sposób. W heroizmie ratowników, którzy mimo szalejącego ognia i zabójczego stężenia metanu wchodzili w dym, by szukać swoich kolegów. Szli, wiedząc, że szanse na odnalezienie kogokolwiek żywego są bliskie zeru, a jednak parły ich naprzód solidarność i niepisany kodeks. Nigdy nie zostawiamy swojego. Ta historia o przetrwaniu jest kluczowa, by zrozumieć tragedię Halemby w szerszym kontekście. Pokazuje ona, jak ogromny wysiłek wkłada się w ratowanie życia i jak straszna jest świadomość, że tym razem, w listopadzie, systemy i procedury zawiodły tak wcześnie, że wola walki pojedynczego człowieka nie miała już znaczenia. Pod ziemią, w tych ciasnych chodnikach, rozgrywały się dramaty, o których możemy się jedynie domyślać podstawie śladów zostawionych w pyle. Każdy metr przebyty przez ratowników był hołdem dla tych, którzy zostali na dole i desperacką próbą udowodnienia, że człowiek jest wart więcej niż maszyny, po które ich wysłano. Kiedy mijały kolejne doby od wybuchu, nad kopalnią Halemba zawisła ciężka, ołowiana cisza. To był ten moment akcji ratowniczej, w którym adrenalina i gorączkowa nadzieja ustępują miejsca bolesnej pewności. Na powierzchni, przed bramą, płonęły tysiące zniczy, tworząc świetlisty kordon oddzielający świat żywych od świata, który właśnie pochłonął dwudziestu trzech mężczyzn. Rodziny, koczujące w przykopalnianych salach, nie pytały już ratowników, czy żyją, ale kiedy ich wyciągniecie. To była najtrudniejsza faza operacji, faza wydzierania ciał z rąk zniszczonego pokładu pięćset sześć. Pod ziemią ratownicy pracowali w warunkach, które przekraczały granice ludzkiej wytrzymałości. Aby dotrzeć do epicentrum katastrofy, musieli ręcznie przerzucać tony skalnego rumowiska i pociętej wybuchem stali. Każdy krok w głąb chodnika odsłaniał skalę tragedii. Odnajdywane ciała górników nie pozostawiały złudzeń co do dynamiki zdarzeń. Śmierć przyszła natychmiastowo, niesiona przez fale ognia i pyłu. Ratownicy, ludzie o twardych sercach, musieli mierzyć się z widokiem kolegów, z którymi jeszcze kilka dni wcześniej pili kawę w łaźni. Transportowanie ofiar w tak trudnym terenie, w ciasnych, dusznych korytarzach, było ostatnią posługą, jaką mogli oddać poległym. Symbolicznym momentem końca akcji było wywiezienie ostatniego ciała na powierzchnię. Gdy czarne metalowe trumny wyjeżdżały szybem, na kopalnianym dziedzińcu panowała martwa cisza, przerywana jedynie szlochem bliskich i wyciem syren.
Górnicy z innych zmian, stojący w pełnym rynsztunku, zdejmowali hełmy. To był finał walki, którą kopalnia wygrała w sposób najbardziej brutalny. Bilans był tragiczny. dwudziestu trzech ofiar śmiertelnych, w tym piętnastu pracowników zewnętrznej firmy M A R D i ośmiu górników z Halemby. Najmłodszy z nich miał zaledwie dwadzieścia jeden lat, najstarszy pięćdziesiąt dziewięć. Za każdą z tych liczb kryła się przerwana historia, niedokończone budowy domów, dzieci, które nigdy nie poznały ojców i matki, które do końca życia będą nasłuchiwać dźwięku kroków na klatce schodowej. Cisza na podszybiu nie oznaczała jednak końca sprawy. Wręcz przeciwnie, wraz z wygaszeniem akcji ratowniczej rozgorzała dyskusja, która wstrząsnęła całym polskim górnictwem. Kiedy opadł pył, a ratownicy zdali swój sprzęt, do głosu doszli ci, którzy przeżyli, oraz eksperci. Zaczęły wyciekać informacje o tym, co działo się w kopalni na kilka tygodni przed dwudziestym pierwszym listopada. Opowieści o płaczących czujnikach metanu, o przymuszaniu do pracy w rejonach, gdzie nie powinno być żywej duszy i o fatalnym stanie technicznym urządzeń. Wtedy też stało się jasne, że kopalnia Halemba stała się miejscem, w którym kultura bezpieczeństwa została złożona w ofierze na ołtarzu ekonomii. Ściana pięćset sześć, która miała zostać zlikwidowana, stała się pułapką, bo ktoś uznał, że maszyny są cenniejsze niż procedury. Wydobycie ciał było końcem akcji ratowniczej, ale początkiem wielkiego śledztwa, które miało obnażyć systemowe kłamstwo. Obraz kopalni jako wspólnoty opartej na zaufaniu legł w gruzach, zastąpiony przez obraz korporacyjnej maszyny, w której górnik był jedynie trybem, łatwym do zastąpienia w razie awarii. Kiedy znicze przed bramą Halemby zgasły, a rodziny pochowały swoich bliskich, nadszedł czas na pytanie, które od początku wisiało w gęstym kopalnianym powietrzu. Dlaczego? Odpowiedź, którą przyniosło śledztwo prokuratorskie oraz raport Wyższego Urzędu Górniczego, była porażająca. Okazało się, że tragedia z dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące szóstego roku nie była nieszczęśliwym wypadkiem, lecz wynikiem świadomego i systemowego łamania wszelkich zasad bezpieczeństwa. Ściana pięćset sześć nie była pułapką, którą zastawiła natura. Była pułapką zbudowaną przez ludzi. Najbardziej szokującym wątkiem analizy było fałszowanie pomiarów metanu. W kopalniach metanowych czujniki, metanomierze są bezpiecznikami życia. Jeśli stężenie gazu przekracza dopuszczalne normy, dwa procent, system powinien automatycznie odciąć zasilanie maszyn, by iskra nie doprowadziła do wybuchu. Śledztwo wykazało jednak, że w Halembie istniała niepisana praktyka oszukiwania systemu. Czujniki były celowo zaklejane mokrymi szmatami lub foliowymi workami, a nawet przesuwane w miejsca, gdzie wentylacja była lepsza, by nie przerywały pracy. Wszystko po to, by demontaż maszyn szedł szybciej, by plan został wykonany, by góra była zadowolona.
Analiza techniczna wykazała, że w dniu katastrofy stężenie metanu było krytyczne. Górnicy pracowali w atmosferze, która w każdej sekundzie groziła śmiercią. Co gorsza, wielu z nich, zwłaszcza pracownicy firmy zewnętrznej, nie miało odpowiedniego doświadczenia w pracy w tak skrajnie niebezpiecznych warunkach. Byli posyłani do piekła bez należytego nadzoru, a ci, którzy próbowali protestować, spotykali się z presją. W kopalni panowała zmowa milczenia. Albo robisz, albo szukaj innej roboty. To właśnie ta presja ekonomiczna i chęć odzyskania wartego miliony złotych sprzętu, kombajnu i sekcji obudowy stały u podstaw decyzji o wysłaniu ludzi na śmierć. Zaniedbania dotyczyły również profilaktyki przeciw wybuchowi pyłu węglowego. W kopalniach stosuje się tak zwane zapory pyłowe, worki z pyłem kamiennym lub zbiorniki z wodą, które mają za zadanie zdusić fale ognia. W Halembie system ten był niewydolny. Pył węglowy, który osiadał w chodnikach, nie był odpowiednio neutralizowany, co pozwoliło niewielkiemu zapłonowi metanu przeobrazić się w niszczycielską, globalną eksplozję, która przeszła przez całe wyrobisko. Procesy sądowe w sprawie Halemby trwały latami. Na ławie oskarżonych zasiadło kilkanaście osób, od sztygarów przez dyrektorów, aż po głównego inżyniera wentylacji. Zarzuty były ciężkie: sprowadzenie niebezpieczeństwa powszechnego, fałszowanie dokumentacji i naruszania praw pracowniczych. Zapadały wyroki bezwzględnego więzienia, choć dla wielu rodzin ofiar żadna kara nie była wystarczająca wobec faktu, że ich mężowie i synowie zginęli za kawał metalu, który uznano za cenniejszy od człowieka. Tragedia w Halembie stała się bolesną lekcją dla całego górnictwa. Wprowadzono bardziej rygorystyczne systemy monitorowania gazów, których nie da się tak łatwo oszukać, oraz zaostrzono przepisy dotyczące pracy firm zewnętrznych pod ziemią. Jednak najważniejszy wniosek z tej analizy pozostaje niezmienny. Żadna maszyna, żadne złoże i żadne pieniądze nie są warte ryzykowania życia. Na linii życia w Halembie ktoś przeciął tę nitkę świadomie, licząc, że jakoś to będzie. Nie było. To był ostatni rozdział naszej historii o kopalni Halemba. Pamięć o tych dwudziestu trzech górnikach powinna być przestrogą dla każdego, kto stawia zysk ponad bezpieczeństwo.